Aloha! Nie bądź knur, subskrybuj. Halo, halo! To dzisiaj walczymy z bossem znowu. Lodowym. A to jest...
Nie, pajączek duży.
A. Spider! Snow Spider! Chyba tak.
Czy paję... Czy zimowy to nie. Nazwę miał.
Dobra, szukamy pajączka.
Ale pająk to tak.
Wiesz, gdzie masz uciekać, jak pajączek zostanie wezwany.
No, ale! Pajączku zwykły. A. Dobra. Po prostu zajmę się tutaj bronią na blisko. O, jest, widzę. Jaka skrzynka? Ta. Czekaj. Dynamit rzucę tam. Wybuchniesz czas. Sem.
O kurwa, nie z tej strony się pojawia!
To idziemy, biegniemy.
Krasnoludzie, nie teraz.
To to nie teraz. Tam teraz.
Złapaj miksturki.
A, mikstury właśnie. A, kwas!
To dział... A nie, to ty zrobiłeś, tak myślałem, że działka się palił.
<laughs> Nie, jabłka lodowe.
A, lodowy kwas. <laughs> Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie.
Auć, auć. A, mało co, pracy nie zadaje.
Co jest słabsza od maga, który jest y, przed nią?
Czy nie, zawsze z przednią. No to zobaczymy, <laughs> no, co tu spotkamy.
Walne bomby zrzuca.
A, o, nie założyłem, wiesz?
Pajączkami. A!
Dużo pająka.
Szpon pająka.
Pon pająka. <laughs>
Gdzie, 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 gdzie? O, ty masz szybszy. I co, to wszystko?
Ej, ja nic nie dostałem innego.
Aha.
Prócz gruczołów pająka w sporej ilości. No, jeszcze raz walczymy.
Dobra, szukamy dalej.
Może coś ciekawego wyleci.
Pamiętaj, gdzie uciekać.
Eee, w dół ja bym poszedł.
Ja w górę pójdę.
Daj, widzę na mapie. Gdzie jest bomba? A, nieważne, ale bomba nie zdążyła wybuchnąć.
Znale- znaleźliśmy. Nie wiem, czy ty znalazłeś, czy ja.
Chodź.
Ty znalazłeś.
Ja.
Tylko zostaje jej. A już, już.
Dobra, biegnie.
Do boju!
Trochę pijany ta pajęczynca, ale no.
Moje jednostki.
Kurde, chyba ona jest przed, przed magiem.
A jakbyś chodził, byś był dużym pająkiem. No. O! Ma, ile ma H P? pięć tysięcy? Ma osiem tysięcy. Co, mamy też dobre bronie. Patrz, jak to w ogóle nawalasz. To namierzasz.
Albo moja broń jest dobra na nią. Ona też pającz, bo to szybko pajączki też zabije.
Nie wiem, ja w ogóle nie dostaję obrażeń od niej prawie. Ją tankować dosłownie. O, coś nowego?
Ech.
Uszkodzenie dystansowe, pistolet pajęczy.
Serio? Ja, jakie obrażenia ma?
U mnie ma trzydzieści jeden.
Ale obrażenia od czego?
Dystansowe.
Ech. No co to jest dlatego?
To kolejne, czyli leci dla każdego. Poleciało na mele, dla tego i teraz dla nas musi polecieć coś.
Dobra, to idziemy szukać dalej. Może na prawo, bo na lewo zjedliśmy.
A to w ogóle jak po kolei leci. A w sumie ma to sens. Widzę jedną na dole. Patrząc na mapę.
A. To ja tu poczekam. Idź.
Tam przejść.
Bo ty masz storka, to szybko biegn, uciekniesz. Strusia znaczy.
Jak myślę, wiem jak tam przejść.
Ja, że ta gra po polsku jest.
Ten strój jest trochę szybszy od chodzenia, ale od jest wolniejszy, ale za to cały czas pozwala biegać. Tam jest dar.
Mhm, a ja strzelę, już jestem wolny.
No też jestem na szybszy wolny, gdy strzelam. Gotowy?
No, cały czas.
Dobra.
<laughs> Zrobię sobie przejście jednak sprawy. Idę cię ugryźć. Znaczy, że ta broń jest stara. A co nawalam z niej?
Nie, ona zna ten etap.
A.
Stworzyłem z tych rzeczy.
To my ją spowalniamy tą, tymi broniami. Zombiaczku! Nie teraz.
Nie wiem. A, zobaczcie, gdzie zobaczyłem go. Ja też już coś nie odepchnął, ale nie wiem co.
Aj! Ugryzła.
A, slajmiki better. Co to za Summonera?
Nie, tylko ty masz broń wszystkie na blisko.
Znaczy, no slajmiki nie reagują, że są na daleko. No tak, no to.
Nie zdążę dobiec.
Chciałem bić, wiesz? Bicz by się bardzo przydał. O! Coś nowego.
Wziąć. Mru... Mroźny nabijacz.
Mroźny przebijacz. <gasps> Daj!
Chyba twoje. Przywołańca. Trzymaj. No, no, chcę to rzucić. Nie mogę wyrzucić tego. No wyż.
Masz jakiś debuff, debuff bądź buffa?
No mam tarczę. Się... Przywołany wróg.
Ale na tym. Rzuć.
Eee. No nie mogę wyrzucić. O, jest.
Normalnie.
Już.
O, dumny.
Ale ty masz jedno, no przecież już. To daj mi jedno.
No tak, ale ja mam, mam to uszkodzone, ja mam z debuffem.
To daj uszkodzone.
To osobno.
Ja czy, czy możesz mi dać coś, nie? I u mnie to działa nadal.
Hm. Tak Terrarii.
Jest z, twoje, z twoimi buffami.
Dopóki nie zginiesz. Ja pierdzielę.
Aha! Dobra, nie używam tej broni, bo to jest na, na jednego hita. Będzie mnie to wkurzać.
A to się niszczy.
No. Bo wszystkie trafiłem w zombiaka i zniszczyłem. Nie wiem, spróbuję jeszcze raz. A, tylko to jest wolniejsze.
Slimki dałem więcej z czego co widzę.
Chodź, zombiaczku. Wypróbuj. Zombiaczku! Ta, niszczy się.
Slimki są sobie better.
Co, kolce, czy co?
Slimiki. Bo dałem trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, właśnie cztery. Swoje slimiki są ulepszone na okrutny.
No to będziesz musiał ulepszyć na te kolce.
To też te kolce mogą być przez jakiś czas. Się nie rzucą.
No to podejdź do niej. A, same miki idą same.
No to za Kalinę nasyłam. Bo kliknąłem na nią. Tak samo te kolce będą same... Nie, sam, kolce same nie lecą.
A, i ci się podświetla celownik na niej.
Tak.
Nie lecą, masz.
Bardzo blisko.
No one są na blisko.
Paczki ma w ogóle ona wysyła.
No mu już dawno gry przecież obgryzał cię nawet jeden.
A, nie zauważyłem. Tak mało dodawało widocznie. Myślałem, że to kwas. O!
O, kolejne coś.
Amulet pajęczy.
Przyjęcie uderzenia truje atakującego za trzydzieści punktów uszkodzeń przez pięć sekund.
Co się to było? To jest do tarczy. Tam jednej. A, to chodź jeszcze jedno, bo coś broń leciała, nie wyleciała. To i tak to masz pełno broni.
Nie, wyleci... nie, nie wyleciałem na mnie.
Tylko gdzie może być kolejny? Trzeba poszukać. Te... A nie, dobra, widzę. Widzę, widzę, widzę. Trzeba iść naokoło.
Nie masz bomb, żeby wykopać?
No to taka po drugiej stronie zupełnie. Tego co odkryliśmy.
A.
Trochę by zajęło. Wielki bałagan tutaj. Auć.
Dobra, to ulepszenie jednak lepsze.
No. Co ze stworów zadałem. A. Ej, gdzie, gdzie z tej strony?
Pociągiem byś mógł uciec.
Uciec?
Pociągiem byś mógł uciec, bo tam tory są.
No tak, ale nie mam pociągu przy sobie.
Dobra, na miksturek nie piję, bo to nie ma sensu.
Ja wypiłem drugi raz, raz.
Wygląda idealnie, kuperki musi na ciebie wleźć, żeby nie trafić, bo jak nóżkami wejdzie na ciebie, to nic ci nie robi.
No, nie, bo dawali nóżkami, tak i tak.
Nie, ja dużo razy pod nóżkami byłem i nic, nic mi nie zrobił.
Sam teraz. A.
Patrz, teraz byłem, nawet i nic mi nie zrobił.
A. Nie wiem. Dostałem nóżkami i obrywałem.
Serio. Kolejny pańczy spa.
Albo to, albo nie ma, albo to.
Dla mnie chyba nie ma, dobra, idziemy stąd.
A ja amulet dostałem.
<laughs> Machaczu. Machaczu. Po co leży na, na pieszo?
No. <laughs> No.
Dobra, to na razie widzowie. To była walka z, pa z pajęczycą.
Na razie.
Trochę słabo, ale no. Jakaś walka zawsze. Na razie.
Chyba.